Konkurs na prezentację multimedialną Las wokół nas odbywa się pod honorowym patronatem starosty bytowskiego. Witamy wszystkich uczestników konkursu, witamy ich opiekunów oraz wszystkich przybyłych gości. Konkurs adresowany był do uczniów szkół gimnazjalnych z terenu powiatu bytowskiego, którzy w okresie od listopada do końca grudnia ubiegłego roku pod okiem opiekuna samodzielnie przygotowywali prezentację multimedialną na jeden z czterech zaproponowanych przez nas tematów do wyboru, a były to Las domem dla zwierząt, Tajemnice lasu, Las w codziennym życiu moim i mojej rodziny oraz Drzewa naszych lasów. Jedna szkoła mogła zgłosić maksymalnie pięciu uczestników, a w sytuacji, jeśli w danym gimnazjum zgłosiłaby się większa liczba uczniów chętnych do udziału w konkursie, szkoła przeprowadzała eliminację we własnym zakresie.
W konkursie naszym udział wzięło sześć szkół gimnazjalnych z terenu powiatu bytowskiego, a wśród tych szkół znalazły się Gimnazjum numer jeden w Bytowie, Gimnazjum numer dwa w Bytowie, Zespół Szkół w Łubnie, Zespół Szkół w Brzeźnie Szlacheckim, Zespół Szkół w Parchowie, Zespół Szkół w Studzienicach i to wszystkie. Na konkurs wpłynęło łącznie szesnaście prezentacji wykonanych przez piętnastu uczniów pod kierunkiem siedmiu nauczycieli opiekunów. Wszystkie prace spełniały warunki konkursowe.
Może teraz parę słów na temat kryteriów samej pracy komisji konkursowej. Braliśmy pod uwagę takie, takie zagadnienia jak poprawność merytoryczna, a więc zgodność z tematem, dobór i układ wykorzystanych materiałów przez uczniów, poprawność językową, wykorzystane technologie informatyczne, a tutaj bogactwo zastosowanych w prezentacji form wyrazu, takich jak obrazy, teksty, animacje, wszelkiego typu komentarze, a także celowość ich użycia. Stronę techniczną, czyli czytelność, prosta czcionka, wielkość liter, atrybuty tekstu, konsekwencja w ich stosowaniu, samoistny pokaz slajdów i umiejętne połączenie tych wszystkich form, a zwłaszcza oryginalność, pomysłowość i kreatywność autorów prezentacji.
Ciemny, pachnący, wielki las. Ile tu kwiatów, ziół i traw. Jak złotem ku mnie błyszczy mech. Ile tu duchów lata w krąg. Jak błyszczą skrzydła pośród drzew. O Boże, cóż za cud i czar. Sto dębów z wiatrem szumi wraz. Sto dębów mgłę przerzyna wpław, złotą słoneczną letnią mgłę i wonny świeży wiatru dech. Złotych rozwiesił arfę wstąg. Idzie, o, idzie z ziemi zew, z pachnącej ziemi, z wonnych par, idzie i woła, gra i grzmi. To idziesz ty, to idziesz ty, o bóstwo święte, święta moc, matko i dziecko duszy mej.
Cisza leśna spokojem zachwyca, duszę przenika i zapachem odurza dziewiczej przyrody. Kwieciem zawilców ziemię zdobi, tajemniczym spokojem i urokiem przyrody wzrusza. Bezmierny ocean drzew, kojący umysł człowieka. Oaza wyciszenia. Tak wiele daje nam ziemia.
Jury oceniające prace konkursowe przyznało trzy równorzędne nagrody. Każda z nich została przyznana za temat, za prezentację wykonaną na inny temat, uwzględniając rozmaite ujęcie wybranych tematów przez uczestników konkursu.
Witam Państwa serdecznie. Cieszymy się, że taki konkurs, który odnosi się do lasów, coś, co jest dla nas rzeczą naturalną, tak, pięćdziesiąt trzy procent powierzchni powiatu to lasy. I mamy konkurs, który ma propagować te sekrety, te tajemnice, ale też i życie codzienne, bo też jest taka kategoria las i to, jak, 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 jak w tym lesie żyjemy, czy jak z tego lasu korzystamy. Dziękujemy tutaj i Bibliotece Pedagogicznej, Nadleśnictwu za to, że tego typu akcje promują, bo powiat bytowski też promuje się swoim środowiskiem. Nasze logo, nasze hasło promocyjne to Powiat Bytowski Moc Natury, które wprost odnosi się właśnie też do tego środowiska, w którym żyjemy i przede wszystkim do lasów, które nas otaczają. Ale przede wszystkim dziękuję uczestnikom, że potrafią Zaangażować się w propagowanie właśnie też tej idei popularyzowania lasów, też zaglądania w te lasy troszeczkę głębiej, nie tylko przy okazji jakiegoś zwykłego spaceru, to co powiedziałem, takiego bycia na co dzień z tym lasem, ale szukania tych sekretów, tajemnic i pewnie pokazywania piękna lasu w takim sposób troszeczkę inny, przy wykorzystaniu tych nowoczesnych technik w postaci prezentacji multimedialnych. Okazji do gratulowania pewnie jeszcze będzie sporo, bo mam nadzieję, że takie konkursy może w innej formie, ale dotyczące lasu będzie sporo. Wszystkim uczestnikom dziękuję za wasze zaangażowanie, a oczywiście laureatom, zwycięzcom też wręczymy nagrody i wyróżnienia. Dziękuję serdecznie.
Teraz chyba ta najmilsza chwila dla uczestników konkursu, czyli wręczenie nagród. Poprosimy tutaj Adriannę Kapiszkę, uczennicę klasy pierwszej Gimnazjum Zespołu Szkół w Łubnie, za prezentację na temat Las domem dla zwierząt wykonaną pod kierunkiem, pod kierunkiem, przepraszam, pani Lucyny Hołodowskiej. Prosimy teraz do nas Ryszarda Pietrulewicza, ucznia klasy pierwszej E Gimnazjum numer jeden w Bytowie, który wykonał prezentację na temat tajemnice lasu pod kierunkiem pani Bożeny Kaczmarek. Nagrodę za prezentację na temat Las w codziennym życiu moim i mojej rodziny otrzymał Marek Depka-Prądziński z Zespołu Szkół w Studzienicach.
Proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękuję raz jeszcze uczestnikom, laureatom, dziękuję wszystkim szkołom, które wzięły udział w konkursie, dziękuję wszystkim nauczycielom, pod okiem których powstały dzisiejsze prezentacje. Był to już drugi konkurs na prezentację multimedialną organizowany przez Bibliotekę Pedagogiczną w Bytowie. Pierwszy to było włączenie się w obchody roku Chopinowskiego w dwa tysiące dziesiątym roku. Tegoroczny dotyczył właśnie Międzynarodowego Roku Lasów i z tego miejsca zapraszam na kolejne edycje naszego konkursu, ponieważ mamy nadzieję, że będą one miały charakter cykliczny. Bardzo serdecznie, tak jak tutaj powiedzieliśmy, gratulujemy uczestnikom, dziękujemy za szczerość w tych prezentacjach, za piękne zdjęcia. Mam nadzieję, że ten czas spędzony tutaj dzisiaj to była taka właśnie bardzo ciekawa lekcja przyrody. Ja dowiedziałam się z tych prezentacji naprawdę bardzo wiele ciekawostek. Urzekły mnie też piękne zdjęcia, myślę, że Państwa również. I z tego miejsca jeszcze raz dziękujemy panu staroście za objęcie honorowym patronatem naszego konkursu. Dziękujemy Nadleśnictwu Bytów za współpracę i piękne nagrody. Naszym artystom jeszcze raz za wspaniałą oprawę muzyczną i poetycką i wszystkim Państwu za to, że znaleźliście czas i przyszliście, aby spędzić go tutaj na podsumowaniu konkursu. Dziękuję serdecznie.